Witamy w dzisiejszej kulturastyce. Dzisiaj pokażemy Wam wnętrze baru BarBara, wizytówki E S K Wrocław dwa tysiące szesnaście przy okazji imprezy SWAP.
Witam Państwa ponownie w dzisiejszym wydaniu Kulturastyki. Dzisiaj jesteśmy gośćmi w legendarnym wrocławskim barze BarBara, gdzie odbywa się kolejny event pod tytułem SWAP, a naszym gościem znów w siedem jeden News jest Julia Daroszewska, organizatorka. Witam Cię serdecznie.
Witam.
Czy możemy już coś powiedzieć na temat frekwencji, jaka dzisiaj jest tutaj na tej akcji?
E, tak, tak jak na ostatnich imprezach, dzisiaj również jest ponad trzydzieści osób. Em, Jest to przedświąteczny, przedświąteczny czas, więc jest dobrze, mogę tak powiedzieć.
Okej. Generalnie jakie ubrania tutaj górują, tak? Czy to są bardziej e, jakieś wyjściowe, jakieś bardziej okolicznościowe rzeczy, czy dziewczyny wymieniają się takimi codziennymi, bardziej casualowymi outfitami?
Zazwyczaj na imprezach swap pojawiają się oryginalne u- ubrania, dużo jest dużo sukienek. Mm, Zazwyczaj nie są to ubrania takie z, z linii simple z różnych sklepów, ale raczej takie bardziej oryginalne, dzięki czemu one nie mogą wyjść z mody, prawda, ponieważ oryginalne rzeczy są zawsze modne i zawsze można je założyć. E, niezależnie od pory roku zaru- y, królują i ciepłe, i, i, zim- i zimowe, i letnie ubrania. I dzisiaj również mamy, mamy takie i takie tak naprawdę. Więc imprezy SWAP Wrocław się charakteryzują specyficznym klimatem, ponieważ dzięki temu, że nie wolno sprzedawać, bo taka jest zasada imprezy, e, dziewczyny się wymieniają z im, ciuchami, ale ze sobą rozmawiają, jest taki luźny klimat, dużo osób już ze sobą się zna, ponieważ się kojarzy z poprzednich imprez, z poprzednich edycji. No i tak naprawdę mimo woli te znajomości się zaczynają powoli zacieśniać. E, Imprezy SWAP zawsze trwają dwie godziny. W tym momencie jest to popołudnie, więc jest od osiemnastej do dwudziestej. osiemnasta, ponieważ już wiadomo, że większość wyszła z pracy, może dojechać tak na spokojnie, jeszcze zjeść obiad w międzyczasie. No godzina dwudziesta, żeby jeszcze mieć kawałek tego wieczoru. Jeśli to się odbywa przed południem, to jest od jedenastej do trzynastej, żeby jednak mieć ten dzień, jeśli to się odbywa w sobotę. No, w większości są to dziewczyny, które już skończyły studia, pracują, no, są na samym początku kariery, czyli jeszcze nie stać ich na tak naprawdę, żeby chodzić po sklepach i kupować sobie te takie drogie ubrania, ale z drugiej strony już by chciały mieć coś takiego swojego, to już nie są trampki i, i dżinsy, prawda? Aczkolwiek są też studentki, są też dużo młodsze osoby, a to są dosłownie marginalne procenty. Dzięki temu, że nie wolno sprzedawać, bo taka jest zasada imprezy, e, dziewczyny się wymieniają z im, ciuchami, ale ze sobą rozmawiają, jest taki luźny klimat, dużo osób już ze sobą się zna, ponieważ się kojarzy z poprzednich imprez, z poprzednich edycji. No i tak naprawdę mimo woli te znajomości się zaczynają powoli zacieśniać. Mój blog skierowany jest właśnie do dziewczyn, które są na, na początku kariery, które e, są, no jeszcze nie są w średnim wieku, tak, są po studiach.
I chcą się zainspirować, jak można się ubrać, żeby to nie było, żeby nie było za dużego przeskoku z, ze studi- ze, z ubrań, które są na studiach, bo wiadomo, no najwygodniejsze są jednak dżinsy, trampki, jakaś bluza, no bo wszyscy są w biegu, no, na, wy-, na wykładach najlepiej czuć się komfortowo i wygodnie. No i jest taki duży skok, jeśli się idzie do pracy, to już muszą być wysokie obcasy, to już oczywiście musi być jakaś garsonka, więc mój blog jest skierowany do dziewczyn, które nie chcą takiego dużego skoku robić, żeby się zainspirować, co można założyć, żeby to nie było bardzo, bardzo, bardzo eleganckie, jeszcze na luzie, ale już tak jakby krok dalej niż studentki. Poza imprezami Swap Wrocław jest jeszcze portal wymiany ubrań Swap Wrocław, który jest lokalną wymianą ubrań. Tam dziewczyny mogą stworzyć własną szafę, logując się, to się nazywa szafa. Tam dają swoje ubrania. Ktoś, kto wchodzi z zewnątrz, jest zainteresowany ubraniami, może wejść do tak zwanej szafy miasta i tam sobie wybrać z kata-, z katalogu, co go interesuje, czy na przykład marynarka, czy spodnie, w jakim kolorze. Pokazuje mu się, pokazują mu się wszystkie ubrania, które są w, na portalu i może sobie wybrać, czy, czym chce się wymienić z kim. Jeśli ma swoją szafę również, to dziewczyny mogą się wymienić między sobą. Dzięki temu dziewczyny mogą się na terenie miasta umówić w konkretnym czasie, w konkretnym miejscu i wymienić na żywo. Czyli odchodzą koszty wysyłki, można przymierzyć ubrania. Pomysł się wziął między innymi stąd, że no, zdarzyło mi się kupić na takim, na takich portalach ogólnopolskich ubrania. Wysyłka była na tyle droga, że nie, nie, nie opłacało mi się już tego nawet odsprzedać dalej. Tak, takich imprez wymiany ubrań pod nazwą Swap we Wrocławiu jest dużo, ale na wielu z nich można sprzedawać. Na imprezie Swap są sztywne zasady, że nie wolno sprzedawać. Można się wymieniać ciuch za ciuch, co zresztą odstrasza dużo osób. Ale dzięki temu, że nie można sprzedawać, nie jest specyficzny klimat imprez. Nie jest to taki bazar, gdzie każda dziewczyna stoi za stolikiem i ona tylko sprzedaje. One chodzą po sali, wymieniają się ubraniami. No ja pilnuję, żeby były przestrzegane zasady, ponieważ za to, że wstęp jest wolny i one się za darmo wymieniają, pojawiają się sponsorzy i na każdym, na każdej imprezie Swap jest losowanie nagród od sponsorów. Zresztą dziewczyny zawsze czekają bardzo na, te, na, na to losowanie nagród. No, ponieważ ja pilnuję zasad, zdarzyło się, że kilka razy przyszły dziewczyny tylko raz, ponieważ, ponieważ no, musiałam interweniować. Chciały się, się pozbyć ubrań, chciały sprzedawać. No ale takie osoby zwykle przychodzą raz, jest selekcja, a potem no, zostają tylko te stałe bywalczynie, które wiedzą, o co chodzi, wiedzą, że to jest zabawa przede wszystkim. Forma spędzenia wolnego czasu, poznania nowych osób. Jest to też swoisty networking, ponieważ no dzisiaj akurat nie, ale na wielu imprezach Swap pojawiają się plakietki z imionami, więc można się do siebie zwracać po imieniu. Yy, już nie będzie tak, że no czyja jest ta bluzka, no tej dziewczyny w niebieskich spodniach, nie. Bluzka Ani jest Ani, tak? A to jest Basi.
Oprócz możliwości pozyskania nowych ubrań i dodatków oraz zawiązania znajomości przy okazji swapu organizowane są losowania nagród, między innymi deserów czy słodkich babeczek z miłym akcentem.
Z tym samym babeczki mają nazwę Cookie with Love, czyli, czyli babeczki z miłością, albo jak to woli, z pozdrowieniami, bo takie było główne tłumaczenie. I chodziło o to, żeby nie być gołosłownym, wysyłając es em esem życzenia na Boże Narodzenie albo na urodziny, imieniny do komuś z, dale-, z innego miasta, przyjacielowi albo, albo rodzinie, tylko żeby wysłać takiego coś bardziej namacalnego, takiego pełnego miłości. Więc stąd się wzięły Cookie with Love. A ponieważ Biblia jest przepełniona miłością, no to te cytaty z Biblii właśnie są domyślnie w bilecikach. Oczywiście jeśli ktoś zamawia przez internet taką babeczkę, na, na, jako babeczkę z babeczkowej poczty, yy, wybiera swoje życzenia, które będą. Najbardziej negatywnie na te babeczki, na te cytaty w babeczkach reagują chrześcijanie. Komentarze są, że ja chcę zarabiać na Biblii, w ogóle co to jest, a jeśli chodzi o osoby absolutnie niewierzące, to zwykle bilecik z tym takim cytatem trafia do takiej osoby i to jest, no w większości przypadków się spotkałam z tym, wow, to jest właśnie to, czego w tym momencie mi było trzeba, więc nie można na to patrzeć, no nie trzeba na to patrzeć jak na cytat z Biblii, tylko na konkretnie, co ta treść mówi w danym momencie tej osobie. Ponieważ są, no były Mikołajki, jest Boże Narodzenie i to jest to ostatnia impreza swap, więc jest to tak bardziej jubileuszowo. Zobaczymy, czy w ogóle w przyszłym roku się uda dogadać z Barbarą, żeby, żeby udostępniła miejsce. A poza babeczkami mm, pojawiły się bony na fryzury, na, na strzyżenie z modelowaniem w salonie fryzjerskim. Były ogromne puchary lodowe we wrocławskich kawiarniach, e, był bilard, więc nagrody były naprawdę atrakcyjne.
Jeżeli chodzi o to, który to jest swap, to absolutnie nie pamiętam, ale setny albo nie wiem, dwusetny po prostu. Od początku, jak we Wrocławiu tylko zaczęły się pojawiać swapy, dowiedziałam się o tym, ponieważ sama wymieniam się ciuchami również przez internet od dwa tysiące dziewiątego roku, także to już jest jakieś sześć lat i no zdecydowanie, no nie wiem, który to jest naprawdę. <laughs>
Okej, powiedz, czy zawsze tak dużo dziewczyn przychodzi i jakie zazwyczaj ubrania udaje ci się tutaj zdobyć?
Zazwyczaj perełki, same perełki, ponieważ dziewczyny chyba nie zdają sobie sprawy z tego, co mają w szafach, a mają absolutnie fantastyczne rzeczy. Za małe, za duże, coś z nimi może dla nich jest nie tak, ale tutaj można absolutnie wszystko niesamowitego dorwać po prostu. Nigdzie nie ma takich rzeczy jak na swapach, absolutnie, bo one są z głębi szaf i od zawsze po prostu czaiły się, żeby dopaść właśnie nas. Więc warto kogoś po pierwsze zabrać ze sobą, ponieważ samemu można czuć się nieswojo. Dziewczyny się śmieją, nie wiadomo, co tutaj się dzieje, można lekko nie ogarniać, ale Jeżeli się zabierze jedną czy dwie koleżanki, przyjaciółki, znajome, czy też swego faceta, to zdecydowanie jest raźniej i wtedy, czy też może ktoś po prostu gdzieś tam popatrzeć na te ciuchy, zobaczyć, jeżeli, bo wiadomo, pierwszy raz czujemy się czasem niepewnie, a z kimś, no po prostu będzie raźniej, lepiej, to po pierwsze. Po drugie, na początek nie brać strasznie dużej ilości rzeczy. Zobaczyć i zawsze brać rzeczy, w których same byśmy chodziły, gdyby nam się nie przestały podobać albo po prostu rozmiar jest nieodpowiedni, ponieważ no, powinny być w dobrym stanie, żeby ktoś po prostu też się cieszył z tego, że je nabywa.
Fajnie, fajnie. Do, dobry event jest naprawdę. Generalnie coś pozytywnego i, i można się coś zamienić za darmo w sumie, także dla mnie mega opcja, także jestem zadowolona.
To już wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam na kolejne wydanie Kulturastyki już za tydzień.